Trzy, dwa, jeden. O Jezus Maria!
Ej, kolejny dzień daily vloga, jak codziennie o osiemnastej zaczynamy ten film czymś niezwykłym. Otóż słuchajcie, Łukasz właśnie wyszedł, nie ma go, więc dzisiaj będzie taki odmienny odcinek trochę od innych, które do tej pory się pojawiały, ponieważ zrobimy siedem najlepszych pranków, jakie możemy w ogóle zrobić. Patrzcie, tutaj mam swoją tablicę, którą swoją drogą dostałem od Łukasza i wykorzystamy ją przeciwko niemu, ponieważ rozpisałem tutaj pranki. Zobaczcie na to. Przy wejściu będzie Lego, jego buty będą przyczepione do sufitu, straszna wiadomość będzie na komputerze, na sznurku za oknem powiesimy jakąś jego wartościową rzecz, pineski położymy na jego fotelu, w szafie będą balony, a tutaj schowam się ja jako klaun. W tym planie jest kilka trudnych rzeczy, ponieważ po pierwsze będziemy musieli jakoś... Hmm... Właśnie. Będziemy musieli jakoś przyczepić kamerę, tak żeby nagrywała ona z ukrycia i zarazem, żeby widziała wszystkie pranki. Po drugie, nie wiem, o której wraca Łukasz, więc muszę te wszystkie pranki przygotować, zanim on będzie w biurze. A po trzecie, będę musiał się schować w masce klauna do szafy, a następnie czekać tam, ponieważ jeżeli wejdzie, a mnie tam nie będzie, to wtedy cały plan na mnie wypali. Więc zostawcie teraz łapkę w górę i subskrybujcie mój kanał, ponieważ codziennie o godzinie osiemnastej daily vlog. Tutaj są wszystkie daily vlogi, które nagrałem do tej pory w karcie w prawym górnym rogu, więc możecie sobie je nadrobić, ponieważ codziennie wrzucam dla was naprawdę różnorodny content, od lifehacków po escape roomy, jakieś żarcie, czy właśnie tak jak teraz, takie vlogaski. A teraz musimy się przygotować. Tutaj jest moja szafa, w której mam same rzeczy przygotowane do vlogów. Mam samochód sterowany, no ogólnie masę rzeczy, ale tutaj jest to, co nas interesuje, czyli Lego! Potrzebna nam będzie jeszcze oczywiście taśma szara, maczugi. Dobra, przyznaję się, maczugi to dlatego, że trochę zgłodniałem. Dobra, uwaga, pierwszy prank szykowany. Pierwszy prank zrobiony, ale mam co do niego wątpliwości, dlatego że zobaczcie, no. To tak widać, to jest tak głupi prank, no ale... Właściwie to dobrze, jeżeli niektóre pranki będą beznadziejne, dlatego że wtedy to odwróci uwagę Łukasza od tych lepszych pranków. I na przykład, nie wiem, zobaczy klocki Lego, ale wtedy na głowę spadnie mu but z sufitu albo coś takiego. W ogóle to co do tych butów z sufitu to też nie jestem przekonany, bo kamerę spróbuję zamontować tutaj.
Więc nie będzie mógł patrzeć na sufit. Mógłbym tutaj je zamontować, dlatego że jeżeli będzie patrzył od początku na sufit, to od razu wtedy zobaczy moją kamerę. Dobra, teraz na fotel gamingowy Łukasza wysypujemy wszystkie pineski. Mam nadzieję, że mu nie poprzebijają tego fotela, bo to będzie wtedy przypał. Będę musiał odkupić. Oh man. Dobra, teraz tak, jego komputer. E, trzeba mu będzie zmienić na pewno tapetę na strasznego klauna. Teraz mówi, że ma dziewczynę ustawioną na tapecie, ale mu w to nie wierzę, szczerze mówiąc. Zdaje mi się, że gdzieś ją już widziałem. Dobra, zobaczcie, posprzątałem pulpit Łukasza i ustawiłem strasznego klauna na tapetę. Teraz tutaj jest na samym środku wiadomość od strasznego klauna. Będziemy musieli mu napisać: zajrzyj do szafy, podpisano straszny klaun. Trzy są już zrobione, teraz jeszcze musimy mu coś wartościowego wystawić przez okno na sznurku, ale nie mam pojęcia co. Chociaż, czekajcie, poszukamy po szafce. Ej, dobra, to się znalazło łatwiej niż myślałem. Złoty łańcuszek bulsów, który dostał od cioci z Ameryki. Jest to dla niego bardzo ważne. Więc myślę, że to będzie najlepsza rzecz, którą możemy właśnie wywalić na sznurku przez okno. Łukasz się chyba za to wkurzy trochę, ale jeżeli nic się nie stanie łańcuszkowi, to to będzie naprawdę niezły prank. Okej, trzeba to zapiąć. Teraz solidny supeł należy tutaj zrobić. Make-up time? Coraz więcej dziwnych rzeczy znajduję w pokoju Łukasza, ja nie wiem. Dobra, teraz zobaczmy, jak tam sytuacja w szafie. Okej, trochę balonów się zmieści, zobaczcie. Ale nie za wiele na pewno. Dobra, uwaga. Ech. Zamykamy, nie musi tych balonów być jakoś mega dużo, dlatego że właściwie on musi tylko tutaj podejść, to go musi zaciekawić, a wtedy ja wyskoczę z tej szafy. Łukasz ma tutaj taką skrytkę w pokoju, zobaczcie, do której można wejść. Jakie to jest duże w ogóle, nie spodziewałem się, nigdy tego nie widziałem jeszcze. Dobra, czy to wszystko? Nie, jeszcze na sufit będę musiał przykleić buty Łukasza na taśmę dwustronną, co jest najgłupszym prankiem, ale mi się podoba, bo fajnie wygląda. Dobra, już kamera jest tutaj przyczepiona, będzie nagrywać, jeszcze przyczepię drugą w innym rogu po prostu. Tę kamerę na pewno Łukasz zobaczy przy wyciąganiu balonów, ale mam nadzieję, że drugiej nie znajdzie w ogóle. Teraz trzeba się tylko i wyłącznie przebrać w strój klauna. Zobaczcie. <laughs> Dobra. Nie umiem robić śmiechu klauna. Dobra, to ja teraz w takim razie włażę po prostu do szafy i chowam się przed Łukaszem. Mam nadzieję, że nie będę za długo siedział. Ale tak naprawdę zobaczymy. Kamera i tak nagrywa tylko pół godziny, więc jeżeli w pół godziny nie wbije tutaj, no to pranki nie będą udane.
Oła! Co to jest? Co za paszteciarz najgorszy, Boże. Prankster. Jest za czysto. O! Ho, ho. Dzień dobry, witam serdecznie. Jak bezczelnie nie umiesz schować kamerę, <laughs> Ernest. Ja pierdzielę. Co to jest? Coś jeszcze tu jest na pewno, oprócz klocków Lego. Nie, to jest za mało. Jeszcze klaun na monitorze. Gdzie jest kamera? Na pewno telefonem nie nagrywa, chyba że jest gdzieś schowany z tym. Jezu, jest, dobra. Dzień dobry, witam serdecznie widzowie. Gdzie jest Ernest w tym momencie? Jezu, jak mnie stopy bolą. A skoro już jesteśmy na kamerze, to sprawdzimy tego pranka, czy to działa. Usiądę na pineskach. A, fuck! Oła! Działa mocno ten prank. To jest sznurkiem przywiązane, Boże. Co jest? Ale klapek z nieba spadł, się przestraszyłem teraz. Zobaczcie, Ernest odwala indyjskie TikToki i klapki spadają z nieba, chociaż tego jeszcze nie widziałem u nich. Ernest wyprzedził wszystkich. Ej, czy on jest gdzieś w domu? Balkon. Nie, jest zamknięty. Karton tutaj jest na pewno. Co? Ej, nie ma go w domu, zamknę drzwi, żeby nie wszedł w razie czego. Dobra, co dalej? Co to za klaun jest w ogóle? I chyba nie posprzątał po sobie, bo jest sznurek jeszcze. O kurde! Czy to jest wiadomość? Od strasznego klauna? Jest notatnik odpalony. Co? Zajrzy do szafy straszny klaun. Ej, chwila, chwila, zanim to zrobimy, zobaczcie. Sznurek wystaje za okno, czyli jednak jest to zaplanowane i w ogóle coś mi ubyło z parapetu, więc... Kurde, Ernest zostawił swój lakier do paznokci. O co chodzi? Co tam jest? Jest strasznie lekkie. Mm. Ej, przesrane, kładę kamerę aż po prostu. Boże, przecież to ma z pięćdziesiąt metrów. O, co? O kurde, ale przypał. Przecież to jest mój łańcuszek, co za frajer najgorszy. Ej, najgorzej na świecie z tym łańcuszkiem, gdyby to spadło, to to jest taka zajebista pamiątka, której nie chciałbym nigdy w życiu zgubić po prostu. Dobra, straszny klaun zajrzy do szafy. Nie podoba mi się to mega, dlatego że ja miałem jakiś, jeżeli to jest Ernest, zajebiście, jeżeli nie. I to jest jakiś prank posrany taki. Nie wiem, zobaczmy. Trzy, dwa, jeden. O Jezus Maria! Wiedziałem, a i tak się przestraszyłem.
A, a,
Masakra! Ile ty siedziałeś w tej szafie?
a.
Nie wiem, ale patrz, jaki jestem spocony, tam nie ma powietrza, stary.
No nie ma!
Nie wiem, ile jest nagrania na kamerze? dwadzieścia pięć minut, stary, czyli nagrywasz mniej więcej pięć, no to dwadzieścia minut siedziałem w szafie.
Ja pierdzielę, ej dobra.
A, i chodziło w ogóle o tą szafę, żebyś otworzył i wtedy miałem cię zaskoczyć i wyskoczyć na ciebie, no.
Co?
A ja na kamerze mówiłem, że pewnie wszystkie pranki zadziałają, tylko nie ten z klockami.
Nie, nie zauważyłem po prostu. Wiesz, że się przestraszyłem klapka najbardziej?
Tak? Bo spadł nagle z sufitu.
Tak, nagle spadł z sufitu. Ej, niezłe te pranki, muszę przyznać. Oprócz łańcuszka bym cię z... gdyby on spadł. Naprawdę, poważnie. Gdyby to była jedyna rzecz.
To samo mówiłem widzom. Prawie straciliśmy kamerę na tym odcinku, bo spadła mi dwa razy z szafy, tak w ogóle.
Naprawdę?
Popsułem mikrofon, uszkodziłem w niej ekranik.
Jak popsułeś mikrofon? Nowy?
No twój nowy mikrofon.
Ja... Ernest, no poważnie? Ten mikrofon ma jakieś cztery dni.
No bo położyłem najpierw aparat na szafie.
Ja jebę. No.
Spadł mi, spadł centralnie na mikrofon i połamał się statyw do niego.
<laughs> Śmie śmieszy cię to, frajerze głupi.
Teraz mnie, teraz mnie to, w sensie nie, no przepraszam, naprawdę mi głupio.
Też mnie to bawi, bo to jest zbyt głupie.
Odkupię ci to, ale po prostu bawi mnie to, że to jest odcinek z prankami i że to jest prank. Dziękuję za oglądanie tego odcinka. Jutro o osiemnastej kolejny, ponieważ codziennie o osiemnastej są daily vlogi, więc zostaw łapkę, subskrybuj, a jak nie oglądałeś, to teraz ci się wyświetlają na ekranie inne odcinki, które możesz po prostu zobaczyć. To było na tyle, na razie.
Tritsus frajer.